Wszystkiego dobrego, drodzy rodacy, zdrowych świąt, bogatego gwiazdorka, mokrego dyngusa. A nie, to nie to święto. Przepraszam. <laughs> Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Chciałabym serdecznie złożyć życzenia swoim rodzicom, synkowi, ukochanemu Robertowi, żeby byli zdrowi, szczęśliwi i żeby im się wspaniale rok układał cały następny.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt i Nowego Roku. Komu życzycie takie piękne życzenia? Dla kogo przesyłacie? Dla mamy. Dla kogo jeszcze?
Dla taty.
Dla taty i dla wszystkich ludzi, tak, na całym świecie. Tak? A ty chciałaś może coś zaśpiewać?
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem,
No Dzisiaj Betlejem, dzisiaj w Betlejem
wesoła nowina,
że Panna czysta, że
Panna czysta porodziła syna.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, grają, króle witają, śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Anieli pasterze
Wszystkim mojej małżonce Barbarze, no mojej rodzinie całej z Wejherowa, no waszej stacji przede wszystkim, bo jesteście wspaniali. No nic, życzymy sobie dobrych, dobrej pogody, żeby nie było za dużo śniegu i mrozu. No to chyba wszystko, zdrowie na, przede wszystkim najważniejsze, żeby było. No to wszystko.
Wszystkim moim bliskim w Szczecinie, w Wejherowie, Śmiechowie i w całej Polsce życzę dużo, dużo zdrówka, wesołych, miłych, udanych świąt i wszelkiego dobrego w nowym roku.
Życzę przede wszystkim zdrowia, dużo pieniędzy, jak najlepszego życia w tym nowym roku, żeby było wszystko jak najlepiej. Składam życzenia Kowalskiej Annie, mojej żonie, kochanej zresztą.
Ja życzę wszystkim mieszkańcom Wejherowa, także oczywiście mojej rodzinie, bliskim, mamie, tacie, synom, natomiast także mieszkańcom wszystkiego, czego sobie wymarzą, zdrowia, pogody ducha, uśmiechu przy stole, wszystkiego tego, czego, co buduje rodzinną, świąteczną atmosferę. Przede wszystkim myślę, że uśmiech. Uśmiech i radość w sercu.
Wszystkim, przede wszystkim zdrowia, a szczęścia.
I bogatego gwiazdora.
O!
Zdrowia przede wszystkim. Wszystkim znajomym i bliskim.
Komu? Na przykład mojej żonie po prostu. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i słodyczy. Tego Alek jej życzy.
A ja, A jeszcze córce i synowi.
Państwu również.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, pomyślności w pracy i w życiu osobistym. Składa mama.
Dziękujemy, wesołych świąt.
Izie i Mirkowi.
Chciałabym złożyć życzenia e, bogatego gwiazdora wszystkim e, znajomym, rodzinie, tam wszystkim znajomym, no. <laughs> <laughs> E, e, szczęścia w miłości, e, dużo kasy i żeby był szczęśliwy nowy rok.
Przede wszystkim yy, synowi, córce, wnukom, tak, żonie przede wszystkim, która się cały rok męczy ze mną. <laughs> Proszę panie.
A czego pan im życzy?
No, przede wszystkim zdrowia.
Przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze w naszym życiu i łask Bożych od Bożego Dzieciątka i żeby rzeczywiście ten cud narodzenia Pana Jezusa był najważniejszy, a nie to zabieganie i potrawy na stole.
To może całej rodzinie bym złożyła życzenia szczęśliwych, zdrowych i wesołych świąt. No i szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy niż poprzedni.
Bardzo dużo, dużo zdrowia, bo tego zdrowia naprawdę ludzie nie mają. No i żeby mieli pracę, pracowali. To jest najważniejsze.
Mojej całej rodzinie, moim dzieciom, no i moim koleżankom z pracy. I to wszystko, wszystkiego co najlepsze.